Dobrze ci radzę.
Ani kroku dalej.
Zamknij się. Gdybym chciał cię zabić, to już byś nie żył.
E, dobra, zapomnij, że cokolwiek powiedziałem.
Uspokój się, mały. Nie zrobię ci krzywdy.
Przestań się obijać.
Nie przychodzisz tu szukać kłopotów, prawda?
Nieważne. Powiedz mi lepiej, co się tu dzieje.
To obóz buntowników. Jestem buntownikiem i walczę za króla.
Lepiej się nie wtrącaj.
Aha. I? Zabiłeś jakichś orków?
Nie stoczyłem jeszcze żadnej walki. Nie mogę się jednak doczekać wyeliminowania pierwszego orka.
Jasne, czemu nie?
Chrząszcza byś nie zabił.
Wiele już ćwiczyłem mieczem. Dawać tych orków.
Tak, tak. Co tu robisz całymi dniami?
Pilnuję, żeby nikt nie wślizgnął się do obozu.
I świetnie ci idzie, jak widać.
Wiesz, to nie takie proste, zwłaszcza przy tych wszystkich okolicznych bestiach. Najbardziej przerażają mnie jednak ożywieńcy z tamtej jaskini.
Gdyby to było takie łatwe.
Nie chcę nawet myśleć, co zrobią człowiekowi, którego dopadną.
O, mógłbym ci trochę o tym poopowiadać. Mógłbym oczyścić dla ciebie tę jaskinię.
Dobrze ci radzę.
Naprawdę miałbyś dość odwagi, żeby wejść do jaskini pełnej ożywieńców?
To nie byłby pierwszy raz.
Jeśli ci się to uda, dam ci trzysta złotych monet.
Zastanowię się.
Lepiej się nie wtrącaj.